Polonezem, polonezem powitalnym Karola Kurpińskiego przywitał Państwa ludowy zespół muzyczno-taneczny Mławiacy. Zespół Mławiacy powstał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku przy P S S P O M z inicjatywy pana Antoniego Chmielewskiego, który od początku istnienia opiekę nad nim powierzył pani Halinie Rzeplińskiej. Od pięćdziesięciu lat do dziś dnia pani Halina jest jego opiekunem, kierownikiem i instruktorem. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku zespół działał pod patronatem Spółdzielni Mieszkaniowej Zakrze, a od września ubiegłego roku przy Miejskim Domu Kultury w Mławie. Od tego czasu dziecięcy dotąd zespół skupia w swoich szeregach również grupę dorosłych złożoną z nowych, a także z byłych członków zespołu. Od wielu lat z zespołem związana jestem również ja, Anita Ciarcińska. Najpierw jako córka pani Haliny Rzeplińskiej, od trzeciego roku jako członek tego zespołu, a dziś z inicjatywy pani dyrektor Miejskiego Domu Kultury Małgorzaty Retkowskiej mogę być z tym zespołem jako instruktor, opiekun i choreograf.
To również dzięki staraniom pani Małgorzaty Retkowskiej grupa dorosłych może zaprezentować się w nowo zakupionych strojach. Ten wielopokoleniowy zespół przez pięćdziesiąt lat wielokrotnie prezentował się przed publicznością nie tylko naszego miasta, ale również wielu innych miast naszego kraju i poza jego granicami, ciesząc się zawsze ciepłym przyjęciem. W repertuarze zespołu są tańce narodowe i tańce regionalne, między innymi tańce regionu wielkopolskiego, śląskiego, opoczyńskiego oraz tańce rosyjskie. A w dzisiejszym programie zespół zaprezentuje tańce regionu krakowskiego, śląskiego, kaszubskiego i łowickiego. I żeby nie przedłużać, życzę Państwu miłego oglądania.